Nikt cię nie widział?
Chyba nie.
To dobrze. A jak droga?
Spokojnie. Ale trochę parzy.
To dobrze.
Tak, no, no już, już.
To dobrze. Czy ty mnie w ogóle jeszcze kochasz?
No.
To dobrze. Nie, bo ty mnie już w ogóle nie kochasz.
No.
To dobrze. Bo wiesz co? Ja już chyba ciebie też nie kocham.
Jak to nie kochasz?
To dobrze. Y, co?
Nie kochasz?
No.
To niedobrze.
Задуварич, камарады, Пучков меня скандалады, водка Смирнов, камарады, Пучков меня скандинав. Prendre un verre de limonade avec une part de kouglof, c'est vraiment de la rigolade quand on est un vrai rouskoff. Les mauviettes mettent de la pommade dès qu'ils ont un torticoliof. Nous, on n'est jamais malade, car on a des vrais rouskoff. Lai, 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 Laj, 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 laj. Zadowolić kamarady, Puszkow меня камарады, Водка Смирнов камарады, Puszkow меня
Akcja! Remek zwariował.
Dans notre pays maussade, il fait froid, il fait mof.
Nie kochasz? Kamera akcja. Yy, cięcie. Akcja.
Quand tu marches
Akcja. Nie kochasz? <laughs>